No i tutaj pytanie do Ciebie, jako specjalisty od włosów. Podpowiedz jakieś dobre rozwiązanie dla pań, które mają kręcone włosy.
W salonie też mam bardzo dużo klientek z kręconymi włosami i powiem szczerze, że to są najtrudniejsze włosy do ogarnięcia. Włos kręcony ma całkowicie inną strukturę, nie jest niestety włosem dobrze nawilżonym, jest to włos zazwyczaj bardzo suchy i to od nasady. Ja na przykład u siebie w salonie stosuję pięciokrotne mycie głowy, żeby jak najbardziej zwilżyć ten włos, ponieważ przez to, że ten włos jest taki spiralny, nawet nie da się go dobrze umyć, on nie jest w stanie napić się tej wody, tak ładnie mówiąc. Stosuję różne metody, często stosuję metodę O M O. Wiem, że dużo fryzjerów nie jest fanem tej metody, natomiast co daje nam nałożenie wcześniejsze odżywki przed myciem? Zmiękczenie tej struktury włosa, właśnie po to, żeby dobrze umyć ten włos wewnątrz. I dlatego ja stosuję tą metodę. Nakładam odżywkę na pięć minut, potem myję kilka razy włosy i znowu nakładam odżywkę bądź też maskę, żeby domknąć tą strukturę włosa.
Rozumiem. Rozumiem.
Wtedy ten skręt jest bardziej wyeksponowany, łuska włosa jest domknięta. Fryzjerzy, którzy mają klientów z kręconymi włosami, powinni się udać na szkolenie typowo skręconych włosów, żeby poznać w ogóle tą chemię tego włosa, tą strukturę tego włosa, dlaczego tak jest, a nie inaczej. Ja też od tego zaczęłam.
I też, żeby zabezpieczyć klientkę w produkty.
Ta pielęgnacja jest naprawdę kluczem do sukcesu. Żeby wydobyć ten skręt, żeby uwydatnić ten zawijasek, to jest naprawdę bardzo ciężka praca. Posiadaczki kręconych włosów, podziwiam Was, jesteście naprawdę boskie. Jeżeli macie piękny skręt, to trafiłyście na pewno do dobrego fryzjera albo oglądacie dużo filmików na YouTubie.